Nie musimy aż tak walczyć, jak walczyło pokolenie z lat 80. i z 90. Chyba. To znaczy ten dobrostan dzisiaj sprawia, że będzie ci okej, nawet jeżeli nie zostaniesz mistrzem. To znaczy też dzisiaj chyba cała taka narracja well-beingu idzie w tę stronę, że nie musisz ciągle się potwierdzać, nie musisz się udowadniać, żeby nie mieć problemów psychicznych chociażby, nie? Żeby czuć się dobrze ze sobą. I ja się z tym zgadzam. To znaczy sam wielokrotnie miewałem dołki, w których mój ostatni tekst był wyznacznikiem tego, czy ja jestem dobrym nie dziennikarzem, tylko człowiekiem, czy nie, albo mój ostatni tam wywiad i tak dalej, jak byłem młodszy, gdy byłem młodszy. I mi się podoba to z jednej strony, ale z drugiej strony w sporcie to tak nie działa. W sporcie musisz być tym, wypikaj znowu, żeby zdobyć mistrzostwo. Musisz być bezczelnym, zapatrzonym w siebie typem, który chce być najlepszy.